No. Witam Państwa. Występuję tutaj jako europoseł, już nie jako prezes Kongresu Nowej Prawicy. Od razu uspokajam wszystkich. Wszystko tutaj się odbyło zgodnie z przepisami partyjnymi. Kolega Michał Marusik jest to znakomity człowiek, wspaniały prezes partii, nie ma co do tego żadnych zastrzeżeń. Jesteśmy w dobrych stosunkach, partia działa w dalszym ciągu. Natomiast rozumiem, że Państwo się chcą dowiedzieć, jakie są tutaj problemy wewnątrzpartyjne. Otóż ta sprawa ma kilka, że tak powiem, den. Są takie kilka warstw problemów. Otóż wiadomo, że się tli spór od kilku miesięcy. Spór tyczy tego, czy konwent, który się odbył w październiku, no, był legalny czy nielegalny. No więc ja początkowo przypominam, że uznawałem, że był legalny. W wyniku stwierdzenia, że jest to niezgodne z prawem, skierowałem sprawę do sądu państwowego, czyli inne władze w tym momencie są właściwe, znaczy uznać inne władze. Sąd państwowy przyznał mi rację i uznał, że konwent był legalny i się odbył. No i tutaj okazało się na konwentyklu, który się odbył w poniedziałek, że konwentykl z większością wyraźną popiera stanowisko Sądu Naczelnego, że jednak wyrok sądu jest nieistotny. Tutaj trzeba się stosować do przepisów naszego własnego Sądu Naczelnego. No, nie jestem tutaj do tego przekonany, tym bardziej, że to orzeczenie Sądu Naczelnego partyjnego jest nie całkiem, że tak powiem, spójne, ponieważ ten sam sąd miesiąc czy dwa miesiące wcześniej, orzekając w sprawie, co należy rozumieć w statucie przez członek oddziału. Chodziło o to, że ilu osób potrzeba, żeby był oddział, znaczy 5 członków. I sąd uznał, że chodziło o członków zwyczajnych. Natomiast sąd uznał, że w statucie jest powiedziane, że konwent musi być zwołany przez delegatów, jeżeli liczba przekroczy 1000 członków, uznał, że chodzi o członków zwyczajnych i kandydatów. No i w związku z czym konwent jest nielegalny, powinien się odbyć przez kandydatów. Jest nas w tej chwili około 5000, licząc razem z kandydatami. No i to spowodowało, że no nie uznałem to za, że tak powiem, poprawne rozstrzygnięcie sądowe i tym bardziej, że przewodniczący sądu otworzył w ogóle ten konwent, nie zgłaszał żadnych zastrzeżeń. Dopiero jak wyniki konwentu były niezadowolone dla pewnych członków, no uznał, że trzeba go uznać za nieważny. Nie chcę tego kwestionować, tutaj no, trzeba czekać na orzeczenie Sądu Państwowego, ale powtarzam, no, myśmy się doczekali tego orzeczenia i chciałbym już się przestrzegać. Odmówiłem kategorycznie uznania wyroku Sądu Państwowego za nieważny. Dalsza sprawa, no to jest kwestia tam takich różnych sporów wewnętrznych, niewątpliwie Taki spór między starymi a młodymi, a to jest mniej ważne, co z tym sobie bym dał radę. Gorszy problem tyczył czegoś innego, mianowicie, że mamy konwentyk, ciało naprawdę zacne, arystokratyczne, państw, który miał uprawnienia Senatu, który ma prawo mianować również prezesa i odwołać prezesa, i to działa zgodnie z prawem. I ten konwentykl jednocześnie mianował straż. I w tym momencie ta straż, która kiedyś była pomyślana na usuwanie z partii ludzi, którzy naruszają pewne zasady, zaczęła być traktowana jako organ polityczny, zaczęła usuwać z partii ludzi tylko za to, że się komuś nie podobają. Nie z powodów jakichś przestępstw, czegoś takiego, no po prostu, a podejrzewamy go, że jest agentem, prawda, podejrzewamy, że coś tam, a coś nie robi tak, jak my chcemy, i zaczęła go usuwać i w tym można było całą partię usunąć. Różnica między działaniem tej straży a czerezwyczajki sowieckiej jest taka, że od decyzji czerezwyczajki można się było odwołać do Stalina, a według naszego statutu do prezesa się nie można było odwołać. No i zaczęto mi odwoływać ludzi, których ja uważałem za no, cennych ludzi, którzy zrobili wiele dla partii, i odwoływać z powodów zupełnie dla mnie niezrozumiałych. Jeszcze sprawa moja osobista dla kilku członków konwentyklu miała jakieś istotne znaczenie. Tak czy owak, jest tu kilka warstw, które spowodowały, że przestałem być prezesem i potem jeszcze raz, to jest całkowicie legalna władza. Jest pytanie, bo tutaj wszyscy mówią, że trzeba założyć nową partię, to całe oddziały deklarują, że trzeba założyć szybko nową partię i wstąpić. Proszę Państwa, ja uważam, że jest szansa na uratowanie Kongresu Nowej Prawicy. Jak najbardziej. Jest szansa. To jest kwestia Rady Głównej, która zbiera się w poniedziałek. To jest kwestia konwentu, który powinien się zebrać. Ja już dostałem prawie 100 podpisów gotowych, które mnie zmuszały do zwołania konwentu. No i teraz kolega Marusik będzie musiał go zwołać. No i to wymaga zmian w statucie, które by uniemożliwiły konwentyklowi odegranie roli drugiej władzy w partii, bo powstała sytuacja, żaden prezes nie pozwoli, czy będzie ja, czy kolega Marusik, czy ktokolwiek, że mamy z jednej strony mamy prezesa, a z drugiej strony mamy konwentyk, czyli władza ustawodawcza taka wyższa, która się zaczyna wtrącać do bezpośredniego kierowania partią. I jeżeli tego się na konwencie nie uda zmienić, no to rzeczywiście trzeba będzie założyć nową partię, bo to nastąpiła, że tak powiem, degeneracja partii. Trzeba będzie jakoś ustalić, że się inaczej wybiera straż, prawda, że nie tylko konwentyk wybiera straż. No krótko mówiąc, straż musi przestać być organem konwentyklu, musi stać się organem ponownie powołanym do tego celu, do jakiego była powołana. No bo wyrzucono na przykład ze Śląska pana Lewickiego i Cioka, no oni się obaj kłócili, a czy trzeba ich wyrzucać od razu z partii, prawda? To byli ludzie naprawdę zasłużeni, i pan Ciok, i pan Lewicki. Skoro się kłócili, to nie powód, ich z partii wyrzucać, prawda?
Chciano usunąć z partii pana Gajdę, który rozbudował nam oddział warszawski. No, są zastrzeżenia do niego oczywiście, ale ten człowiek pracuje, prawda? I to, że komuś się może nie podobać, to nie jest powód, żeby go z partii wyrzucać. Także generalnie rzecz biorąc, to jest do naprawienia. To jest do naprawienia i myślę, że my to naprawimy na konwencie, który się w ciągu tam miesiąca powinien odbyć. Ja osobiście deklaruję, że jestem lojalnym członkiem Kongresu Nowej Prawicy, natomiast powtarzam, jeżeli ten statek okaże się być niesterowny, jeżeli nie da się, ja nie muszę być prezesem tej partii, absolutnie. Natomiast jeżeli się okaże, że to statek, który stał się niesterowalny zupełnie, w którym chcę przypomnieć, że jaka była sytuacja na konwencie, gdzie na 300 z czymś osób 14 osób nie udzieliło mi absolutorium, a 300 ileś udzieliło. Ale te 14 osób mnie odwołało. <laughs> Także ja nie jestem demokratą, ale też znowu bez przesady tutaj nie można działać wbrew opinii członków partii, ludzi, którzy wkładają swój czas, wysiłek, prawda, i chcą coś robić, chcą widzieć efekty i nie chcą dopuścić do tego, bo widzicie Państwo, jak to jest na przykład z PiS-em. W PiS-ie jest tak, że jest taki zakon, czyli dawni członkowie PC i naokoło tego jest ten PiS, prawda, który osiągnął pewien sukces, no, trzeba nie powiedzieć. PC miało 4%, tyle samo co UPR, prawda? Ale założyli PiS, taką partię szerszą niż to i ten zakon teraz rządzi, mając tę szerszą partię. Ja też chciałem zrobić to samo, czyli naokoło KNP zrobić taką szerszą partię, która miała tutaj doprowadzić, żebyśmy mieli ten 20 czy 30% głosów w parlamencie, szerszą. Że mogli w niej być ludzie, którzy są za karą śmierci, ale nie są za likwidacją podatku dochodowego i odwrotnie, którzy są za likwidacją podatku dochodowego, ale są przeciwko karze śmierci, żeby oni mogli być w takiej szerszej partii. No i żebyśmy osiągnęli w tym parlamencie, walczyli o większość, a nie o tam rozpaczliwie o 5, 6 czy 7%. No i niestety ta koncepcja przegrała. Ten zakon, czyli konwentyk tutaj wyraźnie się opowiedział za tym, żeby kolega Marusik, który powtarzam, to jest zacny i porządny człowiek, i on wyraźnie, to jest na moim Facebooku, Państwo znajdą, prawda, wyraźnie powiedział, że musimy tutaj przestrzegać tutaj tego. On w ogóle konwentyk powiedział, że jest bardziej korwinistyczny niż Korwin. No i ja jestem naprawdę skrajny, proszę Państwa. Jestem bardzo skrajny. Jeżeli ktoś jest jeszcze bardziej skrajny niż ja, to moim zdaniem jest to lekka przesada, ale zobaczymy, proszę Państwa, jak ocenią to członkowie partii na konwencie. Także proszę się nie martwić, na razie wszystko jest w porządku, a co będzie dalej, to zobaczymy. Przyszłość należy do nas tak czy inaczej. Dziękuję Państwu za uwagę.